No, tak sobie myślę.
A o czym?
Masz chwilkę? Zostało mi trochę drożdżówki. Latasz po tym mieście cały czas i... No i pozdrów mamę.
No co, ty tak chcesz iść?
No.
No ty chyba żartujesz. Koszulę ci wyprasowałam. Masz iść ładnie ubrany, po prostu. Będzie jak łajza chodził na randkę z dziewczyną. Ładnie.
A, jest i pierwszy imprezowicz.
Mama, ja nie bardzo wiem, o czym mam z nią gadać.
Masz takie dobre serce.
Policja! Odsuń się! Policja! Siadaj! Nazwisko!
Kom- komenda.
Powtórz!
Komenda!
Sąd uznaje oskarżonego Tomasza Komendę za winnego zabójstwa.
Mam się przyznać do czegoś, czego nie zrobiłem?
Nie zrobiłeś nic złego, rozumiesz? Nic złego nie zrobiłeś. Nie wolno ci o tym zapomnieć. Nic złego.
Chcę do domu, mama. Zabierz mnie stąd. Ja tu nie wytrzymam.
Ja wiem, zabiorę cię. Obiecuję ci to.